Arkadiusz Kędziora, Sporty Walki kropka org, ze mną Bartosz Muszyński. Yy, witam cię serdecznie, gratuluję zwycięstwa.
Dzień dobry, bardzo dziękuję, tak, bardzo dziękuję. Ciężka walka, bardzo ciężka walka. Piotrek jest u siebie tutaj na miejscu. Widać, że przygotował się strasznie mocno. Tak jak mówiłem wcześniej, w wcześniejszym wywiadzie też, yy, oglądałem zdjęcia przed, przy, z przygotowań, tak, naprawdę wyglądał jak kulturysta zawodowy, nie jak zawodnik sportu walki, pocięty, a naprawdę strasznie mocno przygotowany, tempo jakie narzucił, naprawdę to nie było tempo na osiem jeden, tak? Mam trochę walk stoczonych w tej kategorii wagowej, tempo było znacznie wyższe, bardziej podchodziło pod siedem jeden, siedem pięć, cały czas coś się działo. No ale tak się zdarzyło, że ja też włożyłem dużo pracy w przygotowania i kondycyjnie wytrzymałem troszkę lepiej.
Oprócz y, tych właśnie zaciekłych ataków twojego przeciwnika, jeszcze dodatkowa runda. Powiedz mi, jak to wytrzymałeś, jak się czujesz?
No powiem tak, ciężko mi to mówić, ciężko mówić obiektywnie, tak? Mi się wydawało, że po tych trzech rundach wygrałem, tak? Pierwszą rundę wy, wygrałem, tak czułem przynajmniej, to, to jest oczywiście moje wewnętrzne stwierdzenie. Wygrałem pierwszą, drugą troszkę przespałem, bo tam nie mogłem się, nie, przestałem się wbijać ze swoimi akcjami, drugą przespałem i trzecią wygrałem. Także dwa, dwa do jednego myślałem, że, że wygram. Trzecia runda, czwarta runda dodatkowa, no, no nie wiem, no sędziowie tak zadecydowali, no, chcieli, chcieli nas poglądać troszkę dłużej, a kondycyjnie, kondycyjnie nie było źle, tak? Po tych trzech rundach zapałem taki oddech chwilowy i mogłem, mogłem ciągnąć następną rundę, także było ok.
Po twojej ostatniej walce miałem przyjemność również z tobą rozmawiać i wtedy stwierdziłeś, że troszkę tam podpaliłeś się. Y, Tutaj nie popełniałeś takich błędów, jesteś zadowolony z przebiegu pojedynku?
Na wcześniejszej gali walczyłem z Cruzem, Janu Cruzem. Tam ten bardzo mocny fizycznie zawodnik, a tutaj troszkę, troszkę, troszkę bardziej obawiałem się boksu Piotrka. On jest bardziej dynamiczny moim zdaniem, bije więcej, częściej. No i tutaj już nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby, żeby gdzieś tam się wdać w jakąś wymianę, w jakąś bijatykę, bo to mogło się źle, źle skończyć.
Y, Jeśli chodzi o twój okres przygotowawczy, jak on wyglądał? Wspominałeś, że dobrze się przygotowałeś. Pod, pod czyim okiem y, twoje przygotowania przebiegały?
Znaczy, yy, tak na dobrą sprawę ja jestem w tej chwili swoim własnym trenerem w klubie Armia Polkowice. To od razu chciałem podziękować wszystkim moim chłopakom, yy, którzy trenują ze mną i dzięki którym mogę się dalej rozwijać i dalej, dalej trenować. Yy, oprócz tego, no tym razem, znaczy, oprócz tego przygotowywałem się też na tarczach z trenerem Markiem Węgierskim, boksersko. Byłem na, na sparingach w, w Dzierżoniowie z bokserami z grupy zawodowej, tam Tymex. Też, też przydało się zdecydowanie. No i teraz jeszcze pomógł, bardzo pomógł trener Zbigniew Prych z Legnicy, któremu też przy okazji chciałem podziękować za to, że stanął w narożniku.
Kolejna twoja walka w organizacji, kolejne zwycięstwo. Y, Co dalej? Masz już y, jakiegoś na oku zawodnika, z którym ewentualnie chciałbyś zawalczyć, czy
W tej chwili mam propozycję, którą już przyjąłem, troszkę z wyprzedzeniem, ale to musiałem od razu podjąć decyzję, nie mogłem prze, że tak powiem, poczekać na, na dalszy rozwój wydarzeń. Zde-, już zdecydowałem się na start na turnieju w, w Rydze bodajże w październiku. To będzie mocno obsadzony turniej z zawodnikami klasy europejskiej. To ma być Turuk z Białorusi, ma być, mają być jakiś Holendrzy, Koning też, też, też Holender. Taka czołówka, tak? Ma być czołówka europejskiego kickboxingu. Tam się chcę przygotować jeszcze lepiej kondycyjnie niż teraz i pokazać, tak jak już, kiedyś, jak już wcześniej mówiłem, chcę pokazać, że polski kickboxing jest na naprawdę najwyższym światowym poziomie.
jeśli chodzi o F E N, wiążesz tutaj swoją przyszłość z tą organizacją?
Jeżeli dostanę propozycję walki, jak najbardziej. F E N jest, jest, jest wybijającą się organizacją, tak? Tak naprawdę to dopiero F E N wchodzi do, wchodzi do telewizji, ludzie, zawodnicy są, zaczynają być postrzegani jako sportowcy, tak? Że nie, nie jest to jakieś tam podwórkowe coś. Dlatego jeżeli F E N będzie chciał dalej kontynuować ze mną współpracę, ja jestem jak najbardziej chętny. Tym bardziej, że już mam trzecią walkę teraz tutaj wygraną. No pomyślimy, nie chcę nic mówić, ale pomyślimy. Będziemy gadać.
Może chciałbyś kogoś pozdrowić na koniec?
Tak, chciałbym pozdrowić y, wszystkich y, kibiców z Polkowic i z Lubina, całą moją armię, armię Polkowice, która przyjechała e, mnie dopingować. Tak? Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Przydało się.
Dobrze, a ja ci dziękuję za rozmowę i gratuluję jeszcze raz.
Dzięki bardzo.